Cześć, z tej strony Artur. Jest wtorek, jedenastego listopada. Ja w Muzeum Wojska Polskiego na Cytadeli Warszawskiej. Podążam na stoisko COBI. Dziś nietypowo zaczynam od środka wydarzenia, no ale rano było zamieszanie, dużo musieliśmy rzeczy zrobić, więc e, tak to już jest. I zupełnym przypadkiem spotykam pewnego znanego, popularnego youtubera. Proszę, Wiktor Środecki z kanału Historyczny Bełkot. Dziękuję, proszę. Jak ładnie odziany. Proszę. A ja taki opatulony, bo mi zimno. Wiktorowi też zimno, ale on trzyma, trzyma fason. Idziemy zobaczyć e, wydarzenie na Cytadeli Warszawskiej. Na Placu Gwardii jest już rozstawiona scena, bo dzisiaj będzie koncert. A tam patrzcie się, co się dzieje. <laughs> Jak jest tłum ludzi. To jest stoisko COBI, oczywiście przy e, Abramsie z pierwszej Warszawskiej Brygady Pancernej. A my idziemy na chwilę do Muzeum Wojska Polskiego, do środka, bo tam też są atrakcje liczne. Cześć, Wiktor. Dzisiaj jest słynny Damian Kurek i jego broniowy zakątek. Jest strefa budowy, ale my idziemy do stoiska COBI, bo tam się najwięcej dzieje. Przy czym my jesteśmy na zewnątrz. Tutaj do środka przenieśliśmy tylko stoisko do budowania, bo rzeczywiście jest bardzo zimno dzisiaj.
Bywalcy na bitewniaku, także tak. Bitewniak, co tam jeszcze?
Czołgi jeszcze były.
To, to jest Luger taki? Albo tak, inny? To jest P dziewięćdziesiąt sześć.
Co, Damian?
Czekaj, no, Się tutaj jest ruch, jest ruch.
Jest ruch?
W interesie. To jest niemiecka broń.
Może mu zrobili?
Im mniej elektryki jest, tym jest lepiej.